Siema wszystkim. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o tym, jakie zajęcia dla dzieci mamy w naszym klubie. Zapraszam do oglądania.
Made you look, huh? Yeah, this one is for the books.
Na wstępie chciałbym Wam powiedzieć, że pomysł na ten materiał jest jednym z pierwszych, który przyszedł mi do głowy po decyzji o uruchomieniu reaktywacji naszego kanału, ponieważ pytania o zajęcia dla dzieci są jednymi z najczęściej zadawanych przez rodziców. Na czym polega dany trening, czym poszczególne zajęcia się od siebie różnią, w jakim wieku dzieci uczestniczą w danych grupach oraz czy w grupach jest więcej chłopaków czy dziewczyn. Na te oraz inne kwestie odpowiem w dalszej części materiału. Wszystkie zajęcia są ułożone w kolejności alfabetycznej, a także dodam tutaj poniżej w pasku przewijania rozdziały, tak żeby każdy mógł znaleźć te treningi, które go interesują. Jako pierwsze omówimy sobie zajęcia akrobatyki. I pierwsze skojarzenie z, akry- z akrobatyką wielu osób to jest o, to te zajęcia, na których dzieciaki robią salta. No i jest to prawdą, natomiast zanim dojdą do tego etapu, w którym są w stanie wykonać te wszystkie efektowne, dynamiczne, skoczne ewolucje i figury gimnastyczne, pracują nad stabilnością, gibkością, siłą, rozciągnięciem, szpagatami i przechodzą od tych prostszych figur do tych najbardziej skomplikowanych. Tak to wygląda akurat w przypadku akrobatyki i na te zajęcia mogą przyjść już dzieci od trzeciego roku życia, natomiast zaznaczę już tutaj na początku materiału, że rozwój psychofizyczny u każdego dziecka przebiega nieco inaczej. Więc może być tak, że na jakichś zajęciach, nie tylko na akrobatyce, ale także na tych, które będę omawiał później, może być tak, że młodsze dziecko będzie sobie robiło, radziło trochę lepiej, starsze trochę gorzej. Nie ma tutaj jednej zasady, więc trzeba zawsze obserwować swoje dziecko i to, jak sobie radzi na treningu. Natomiast podam te y, takie ramy wiekowe, w których można się zapisać na dane treningi. I na grupach, akurat w przypadku akrobatyki, w grupach większość stanowią dziewczyny, natomiast są, jest coraz więcej chłopaków, szczególnie w tych młodszych grupach, więc fajnie, jeżeli to rzeczywiście ten trend taki by się trochę obrócił i te grupy byłyby mieszane, więc mogą zarówno dzieciaki, zarówno mogą dziewczyny, jak i chłopaki uczestniczyć w zajęciach akrobatyki. Akrobatyka u nas odbywa się na naszej nowej sali, która jest właśnie specjalnie wyposażona pod te zajęcia. Mamy tam dwa airtracki, poduchę gimnastyczną, koła, poręcze gimnastyczne, kształtki, trampoliny, odskocznie i cały sprzęt, który jest potrzebny właśnie do tego typu zajęć. Kolejne zajęcia, które omówię, to zajęcia kalisteniki, zwane także street workout.
Te nazwy funkcjonują wymiennie, są minimalne różnice, natomiast to, jest, to nie jest materiał o tym, więc będziemy się posługiwali nazwą kalistenika i dzieli się ona na trzy główne nurty. Pierwszy sets and reps, inaczej mówiąc wytrzymałość, czyli wykonywanie dużej ilości ćwiczeń bazowych, takich jak podciągnięcia, pompki, pompki szwedzkie na poręczach oraz wejścia siłowe, muscle upy z zachowaniem poprawnej formy. Drugi nurt jest to freestyle, czyli wykonywanie efektownych, dynamicznych elementów gimnastycznych na drążku, poręczach, a także na podłodze. I trzeci nurt street lifting, czyli kalistenika z dodatkowym obciążeniem. Mała ilość powtórzeń, duże obciążenie. Tego oczywiście w przypadku dzieci nie ma, takich zajęć nie prowadzimy, więc o tym nie będziemy mówić. Skupimy się na tych dwóch pierwszych. Więc numer jeden to sets and reps, u nas w grafiku nazwane po prostu kalisteniką dla ułatwienia. Więc tam dzieciaki uczą się, jak wykonać poprawnie przysiad, pompkę, krzesełko, podciągnięcie, wszystkie te podstawowe ćwiczenia z zachowaniem odpowiedniej formy, uczą się właściwych wzorców, wzorców ruchowych, pracują nad budową swojej wytrzymałości, siły, prawidłowej sylwetki i poprawą także kondycji. Na te zajęcia mogą uczestniczyć, mogą przyjść dzieciaki już od szóstego roku życia i grupy są mieszane. Mimo że wydawałoby się, że będzie tutaj więcej chłopaków, to jednak nie, grupy układają się mniej więcej pół na pół dziewczyny z chłopakami. Zajęcia odbywają się na naszej sali numer jeden, na sali otwartej. Tam jest duża konstrukcja do kalisteniki, są poręcze do wykonywania pompek szwedzkich, są e, paraletki i cały sprzęt, który jest niezbędny do przeprowadzenia tego typu treningów. Drugi nurt to freestyle, u nas w grafiku nazwane tak samo właśnie. I na tych zajęciach dzieciaki pracują właśnie nad tymi elementami gimnastycznymi, oczywiście dostosowanymi do swojego wieku i poziomu. Natomiast próbują już sobie wykonać stanie na głowie, stanie na rękach, jakieś wejścia siłowe na drążek, ale w technice gimnastycznej, czyli trochę bardziej dynamiczne, jakieś przeskoki pomiędzy poręczami, coś takiego, co jest oczywiście dostosowane do nich, efektowne, ładne i e, bardzo e, widowiskowe. Więc tak wyglądają te zajęcia. Tutaj też wiek to sześć lat, grupy także mieszane. Zajęcia odbywają się też oczywiście na sali numer jeden. Kolejne treningi, jakie omówię, to treningi O C R. I tutaj też mamy dwa główne nurty. O C R, czyli przeszkody plus bieg na określonym dystansie, oraz ninja. Szybkie tory naszpikowane przeszkodami bez elementów biegowych. Te treningi są do siebie zbliżone, więc nie będę ich omawiał osobno. Jest zupełnie indywidualną kwestią, czy uczestnikowi zajęć bardziej przypadną do gustu treningi O C R-owe, czy bardziej te w stylu ninja.
Obydwa skupiają się na wieloaspektowym przygotowaniu uczestnika do startu, zarówno pod względem kondycji, jak i siły, wytrzymałości, równowagi czy orientacji przestrzennej. Przy pomocy wcześniej przygotowanych torów, które tutaj tworzą nasi trenerzy, a także ćwiczeń pomocniczych. Na zajęcia O C R mogą już przychodzić dzieciaki od czwartego roku, od czwartego roku życia i grupy także są mieszane. Zajęcia odbywają się zarówno na, nasza, na naszej sali numer jeden, gdzie mamy oczywiście drążki, raptora, rampę, a także na sali numer dwa, gdzie mamy także konstrukcję do O C R, konstrukcję do kalisteniki oraz wcześniej wspomniane traki, poduchy, kostki parkurowe i tak dalej. Więc tak wyglądają zajęcia i zaraz przechodzimy do następnych. Następne zajęcia do omówienia to zajęcia parkour, czyli najnowsze treningi dla dzieci w naszym klubie. Tutaj po raz kolejny mamy dwa główne nurty. Pierwszy to po prostu parkour, czyli pokonanie trasy od punktu A do punktu B w jak najszybszym czasie, najlepiej w linii prostej. Biegniemy, pokonujemy wszystkie przeszkody, trafiamy do naszego celu jak najszybciej. Drugi to free running, czyli również pokonanie określonej trasy, ale już z wykonaniem, wykorzystaniem elementów otoczenia do wykonania efektownych przejść, elementów gimnastycznych i dynamicznych skoków. Akurat u nas w studiu połączyliśmy te zajęcia w jedno. Być może, jeżeli tych grup będzie coraz więcej, to będziemy myśleli nad rozdzieleniem tego. Natomiast u nas akurat parkour łączy te dwa elementy, czyli zarówno uczymy się tego, w jaki sposób szybko pokonać daną trasę, przeskakując pomiędzy elementami, jak i do tego dorzucamy te efektowne przejścia czy figury gimnastyczne. Parkour uczy zarówno siły, jak i orientacji przestrzennej, równowagi, gibkości, rozciągnięcia. Tu też jest bardzo wiele aspektów, które są wymagane przy tego typu treningach. Zajęcia parkour są przeznaczone dla dzieci już od szóstego roku życia. Grupy także są mieszane, chociaż tutaj przeważają akurat chłopaki. I treningi odbywają się na naszej nowej sali gimnastycznej. Tam mamy kostki parkurowe, wszystkie te elementy, te sprzęty akrobatyczne, o których mówiłem wcześniej, paraletki, równoważnie i wszystkie inne tutaj rzeczy, które są niezbędne do, wykona- do wykonania tych treningów, a przede wszystkim mamy ponad trzysta metrów kwadratowych miejsca, ponieważ przy zajęciach parkour akurat wymagane jest spore miejsce, żeby rzeczywiście móc je w ciekawy sposób przeprowadzić. Tak wyglądają te zajęcia i zaraz przechodzimy do kolejnych. Ostatnimi zajęciami, które dzisiaj omówimy, są zajęcia pole dance lub inaczej mówiąc akrobatyki na drążku pionowym. I na tych treningach uczestnicy pracują nad siłą, wytrzymałością mięśniową, stabilnością, rozciągnięciem, szpagatami i uczą się efektownych elementów wykonywanych na takich rurach jak te tutaj Za mną. Zajęcia są przeznaczone dla dzieci od siódmego roku życia, a w grupach oczywiście są wyłącznie dziewczynki. Nigdy nie zgłosił się jeszcze chłopak, który chciałby tego pole dance spróbować. Zajęcia odbywają się tylko i wyłącznie na tej sali, tutaj naszej przystosowanej, gdzie mamy za sobą rury. I tak wygląda pełna oferta zajęć dla dzieci w naszym studiu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zostawicie lajka i subskrypcję oraz komentarz. I widzimy się już niedługo. Hej!